Siema, to A B S, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie taki oto produkt, mianowicie Celebration Cracker tysiąc Shots, tysiąc Shots, tysiąc strzałowy karabinek od Klaska, za który trzeba sporo zapłacić. Przed chwilą, przed chwilą sprawdziłem w necie, jak, jak on się tam w sklepach pozycjonuje i, i za ile stoi. I szczerze znalazłem kilka opcji pomiędzy czterdzieści a pięćdziesiąt złotych, więc no, będę się odnosił do właśnie takiej ceny, powiedzmy czterdzieści pięć. Sporo, sporo, nie da się ukryć, tym bardziej, że to jest sto strzałów, tysiąc strzałów, to powiedzmy, no takie taśmy da się znaleźć taniej. Zobaczymy, zobaczymy, może, może będzie fajna, głośna i teraz tylko narzekam niepotrzebnie. Zapraszam Was na samym początku do wzięcia udziału w konkursie. Zapraszam Was wszystkich do linku w opisie, Instagram, Discord, TikTok oraz sklep odpalaj kropka p l, gdzie macie dwadzieścia procent zniżki na wszystkie artykuły nieprzecenione na mój kodzik. I jeśli chodzi o ten produkt jeszcze, to wielkie dzięki Michał za podesłanie tego. Dostałem ten produkt od jednego z wspierających. Spora paczka od widza na kanale jakiś czas temu wpadła i właśnie tam znalazł się ten karabinek, więc go sobie sprawdzimy. Klasa F trzy, gramatura sto dwadzieścia gram, więc po zero dwanaście na petardkę. F trzy, czas działania siedemdziesiąt sekund. To będzie to, nie będzie to dynamiczny karabinek, to spoko, będzie się palił dość długo. Data wyrobu jakaś jest, jest data wyprodukowane dwa tysiące dwudziesty drugi, termin ważności trzydzieści dwa, czyli klasyczny dziesięcioletni. E, otwieramy nasz karabinek. Proszę bardzo, mamy górny kartonik. No i mamy samą, e, samą taśmę. Wygląda to w taki sposób. Tutaj widzę jest tasiemka. Zerwiemy ją. Trochę rozdarła nam papier, ale no to nie, nie jest nic, nic jakoś ważnego. Zobaczymy. Idę z wami, rozwinę ten, tą taśmę. Może tak o. Jeszcze z raz.
Tylko teraz już się nie potoczy, potoczył się. Dobra, tak to wygląda. Raz, dwa, trzy, trzy i pół metra, powiedzmy tak. Jeśli chodzi o cenę takich karabinków, wiadomo, to jest gotowy tysiącstrzałowy, więc nie wiem, czy porównywać je do na przykład dziesięciu sztuk stustrzałowych. Jeśli mogę tak zrobić, no to na przykład piromaxowe M sto, dziesięć sztuk to wyjdzie jakieś czterdzieści złotych, to też podobnie, to faktycznie. Klaskowe karabinki, które również Wam się spodobały, jest test na kanale i tak jak mówię, spodobały Wam się patrząc po komentarzach, czyli te Kalasznikow siedemdziesięciostrzałowe w paczce dziesięć sztuk i tam no, wychodzi łącznie siedemset strzałów na takie słoneczko, jeśli odpalimy wszystko naraz. No i to wychodzi jakieś siedem złotych, więc mamy siedemset strzałów za siedem złotych, za czterdzieści pięć to da, dałoby się e, zrobić z no trzy tysiące pięćset strzałów, cztery tysiące, coś takiego, a tu mamy tysiąc, więc no dość drogo, niby nie musimy się bawić, ale no nie wiem, czy to jest taka, e, czy ta przebitka cenowa jest warta aż tego. E, decybelomierz do łapy, wyzeruję go sobie tutaj. W sumie tak czy tak był wyzerowany. E, no i zobaczymy, zobaczymy jaki, w jaką najwyższą głośność osiągnie nasz karabinek. Odpalamy i oddalamy się na kilka ładnych metrów, żeby poznać też e, moc i żeby objąć cały w kadrze. Wow, wow, szczerze mówiąc, jestem po... Ała, jestem pozytywnie zaskoczony. E, po uszach dało ładnie. Patrzcie, jaka chmura dymu w ogóle e, się zrobiła z tego naszego karabinku. E, wydaje mi się, że czasowo koło tej minutki był faktycznie. Ale wow, jest naprawdę głośny. Nie spodziewałem się że takiej głośności po petardach o teoretycznie tak małym neku. E, Nie testowałem dużo tego typu produktów. Eee, chodzi mi o karabinki tysiącstrzałowe, bo takie pojedyncze, te mniejsze, typu Boomer e, po sześćdziesiąt strzałów, czy tam czy, po, czy jakiś Colibri, Lady Cracker, e, Kałasznikow w wersji siedemdziesiąt strzałów, w wersji czterdzieści strzałów, e, M, M czterdzieści, M sto, to wszystko przetestowałem i to są fajne, małe karabinki. Tu jednak mamy do czynienia z czymś, no powiedzmy całościowo e, połączonym na raz. Tak jak mówię, takie kałasznikowe od Klaska, również od Klaska, e, pakowane po dziesięć sztuk, siedemdziesiąt strzałowe. Cenowo, przeliczając, e, przeliczając tą cenę na no po prostu ilość strzałów, wychodzą dużo, dużo lepiej, e, więc no, wychodzą nawet nie trochę taniej, tylko bardzo, bardzo dużo taniej. Sęk w tym, że tam byśmy musieli się trochę pobawić i ułożyć to jakieś małe słoneczko. Nie byłoby to dużo zabawy, ale chwilka, chwilkę by zajęło. Ale wciąż ten karabinek złej oceny nie dostanie na pewno. Bardzo, bardzo głośny. Szczerze mówiąc, chyba nigdy w życiu z tak głośnych karabinków nie strzelałem wcześniej. Nie odpalałem e, aż tak mocnych e, karabinków. E, więc na pewno na plus. Fajnie, czas działania się zgadza również. E, zaskakująca moc jak na gramaturę, tak jak powiedziałem. Wiadomo, zostawia trochę syfu, ale, ale szczerze mówiąc, zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie i zostawię go taką szóstką plus. E, to jest ocena ok, po prostu jest dobra ocena. Więcej im nie dam, tak jak mówię, przez to jak to się kalkuluje. Wiem, że w tym roku wyszedł właśnie produkt o tej samej nazwie, czyli Celebration Crackers, również tysiącstrzałowy od S R Pyro i jego da się dorwać za okolice dwudziestu siedmiu złotych. Tysiąc strzałów, nie wiem jak z gramaturą, ale tysiąc strzałów, dokładnie ta sama nazwa. Zobaczymy, zobaczymy, chętnie przetestuję tamten, szczególnie po tym jak ten dobrze się zaprezentował. I wtedy będzie też lepsze porównanie, bo co z tego, że teoretycznie na papierze to wydaje się być ten sam produkt, tylko dużo taniej, co w praktyce może się dużo, dużo różnić. Więc tak tylko wspominam o tym, co S R Pyro wydało, ale, ale no bezpośrednio porównać nie mogę. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie o tym produkcie, jak wam się spodobał, jaką ocenę byś, wy byście jemu dali. No i zapraszam jeszcze raz do wszystkich linków w opisie oraz do wzięcia udziału w konkursie.